Siemanko, witam w kolejnym filmie, na kolejnej wyrypie radiowej. Dziś jestem w Beskidzie Śląskim, wspinam się dokładnie na Cyberniok. Niezbyt wysoka górka, niezbyt długi szlak, w sam raz na rozruszanie gnatów po mojej ostatniej wyrypie szlakiem Brzeźnica-Kacwin. Mam nadzieję, że achillesy zaleczone, że nie będą mi dzisiaj dokuczać. Pogoda na razie taka sobie, ale podobno ma się wypogodzić. A sam Cyberniok podobno oferuje piękne widoki na okolice. Widzimy się za chwilę. Dziś testuję kilka nowych rozwiązań, między innymi nowy plecak, który ma mi pozwolić zabierać ze sobą więcej gratów. Doładowałem go tak, że aż mi siebie samego żal. Jakieś szesnaście siedemnaście kilo sprzętu, w tym pięć litrów wody. Będę spał też dzisiaj w hamaku, dawno nie spałem w hamaku. E, dlatego hamak, że i tak noc pewnie będę miał średnio przespaną, bo chcę się skupić na zdjęciach, filmach e, i łącznościach radiowych. No i zobaczymy, jak się będzie sprawdzał Swagman Roll od Helikona jako podpinka hamakowa. Mam też ze sobą mój stolik, moje krzesełko. Także dzisiaj idę na ciężko. Tym bardziej zamierzam sobie wziąć po lekku ten krótki odcinek szlaku. Póki co jest w porządku. Nie wiem, czy to widać. Chyba widać. Ja już to widziałem jadąc samochodem tutaj, że szczyty gór są spowite we mgle. I pomimo tego, że temperatura nie przekracza dwudziestu stopni, to sama wilgotność powietrza jest sto dziesięć procent. Takie mam wrażenie. Leje się ze mnie jak z kranu, także wygląda na to, że te pięć kilo wody nie, nie niosę na darmo. A tu chyba zaraz będzie jakiś pierwszy widoczek. Jestem na Cybernioku. Widoki są takie. Ja szukam jakiegoś miejsca, gdzie mógłbym się zabunkrować. A wy sobie pooglądajcie, pooglądajcie ujęcia z drona.
Coś Wam pokażę. Znajduję się mniej więcej w miejscu, w którym planowałem nocleg. Na mapach, na zdjęciach satelitarnych widać tutaj taką fajną polankę. Wiedziałem, że ona może być trochę pochyła, natomiast liczyłem na to, że znajdę trochę płaskiego, jakieś dwa fajne drzewa. I teraz zobaczcie, jak rzeczywistość potrafi być inna w stosunku do tego, co widzimy na mapach. Teraz patrzę centralnie na tą polankę. Zobaczcie. Tam jest gdzieś Cyberniok, szczyt i to jest właśnie ta cała polanka. To jest jedna wielka gęstwina pochyła i za sobą mam taką buczynę, też teren mocno niedostępny, pochyły. No nic, teraz się zacznie zabawa w szukanie jakiegoś fajnego miejsca, gdzie będę mógł e, zabiwakować, rozwiesić antenę i czuć się przyjemnie i komfortowo. I najlepiej jeszcze z widoczkiem. Więcej oczekiwań nie mam. Takie atrakcje po zwalonym drzewie. No, tutaj na tym pojechać nie wesoło. Dobrze jest ta siatka, ona daje dobrą trakcję. Niech mi ktoś powie, że Beskid nie może być dziki.
Dobra, wylazłem z tych krzaków. Jestem tu teraz na takiej przełączce pod Cyberniokiem. Tam w dole Bielsko-Białą widać jeszcze przez mgłę, ale powoli to się zaczyna przerzedzać, otwierać. Odpocznę chwilę, napiję się, zjem coś i, i będę szukał tu jakiejś miejscówki. Ok, szybki raport z obozowiska. Znalazłem sobie taką fajną miejscówkę, bardzo malowniczą. Niestety mało radiową. Przynajmniej na U K F, P M R i C B. Więc będę chciał się ustawić dzisiaj na K F-ie w głównej mierze. Tu mam dużo fajnej przestrzeni, żeby rozwiesić endfeda. No i kręcą się tu gdzieś w okolicy burze. Na szczęście jestem w dosyć bezpiecznym miejscu pod tym względem. Więc będę obserwował, patrzał, jak się sytuacja rozwija i w zależności od niej będę coś robił, bądź też nie. Radiowo. W środku panuje jeszcze bałagan, ale powoli tutaj wszystko ogarniam. Ważne, że hamak jest i zadaszenie jest. Trochę tutaj nierównego terenu, więc trudno jest się zorganizować, ogarnąć sobie tu wszystko, ale powoli, powoli zaczyna to jakoś wyglądać. Idę rozwieszać antenę.
Godzina trzynasta czterdzieści jeden czasu uniwersalnego. Aktualne warunki pogodowe. Jezioro Żywieckie. Wiatr cztery przecinek cztery metry na sekundę. Porywy pięć przecinek dwa metrów na sekundę. Wzrost o trzy metry na sekundę przez ostatnie dwie godziny. Temperatura szesnaście stopni Celsjusza. Wilgotność dziewięćdziesiąt dwa procent.
No cześć, Dorota Grażyna siedem, Wanda Adam, Stefan Kłodek dziewięć, Franek Irena Wioletta z Jaworzna. Odbieram na czwóreczkę cztery dziewięć, no pięć dziewięć. E, tutaj mam dość duże tło, bo prawie na osiem S-ów. E, no Michała nie słyszę, siedzę na nasłuchu, słucham i czekam. Dorota Grażyna siedem, Wanda Adam, Stefan Kłodek dziewięć, Franek Irena Wioletta.
Wanda Adam, no,
Cztery, ale, ale wiem, że ale niezrozumiała, pojawia się U S B. E, dziękuję za zawołanie z tej strony Andrzej J, Andrzej J, to może jedno, ale to wiadomo, ale to tak dla słuchających. E, no nie wiem, czy tam masz Michała, czy, czy jest możliwość jakaś z Michałem porozmawiać, czy to tam U S B, czy nie. Natomiast zostaję przy na przerwaniu i Michał do ciebie Stefan Zurek dziewięć, Franek Adresa, Dorota Grażyna siedem, Wanda Adam.
Proszę bardzo. S P dziewięć Adam Paweł Ewa łamane Paweł. Tu S Q dziewięć Maria Ewa Zosia na odbiorze.
S Q dziewięć Maria Ewa Zosia, tu S P dziewięć Adam Paweł Ewa przez Paweł. No witam Cię, Zbyszku, z tej strony operator Michał, operator Michał. Aktualnie dziesięć watów z mojej strony, dziesięć watów. Ja nadaję z terenu, jestem aktualnie w Beskidzie Śląskim, mniej więcej w okolicy Bielska Białej. Bielska Biała, szczyt Cyberniok, tak poniżej szczytu, tutaj jestem, nie jestem na samym szczycie. No i tak sobie latam po pasmach, słucham, co się dzieje i wołam, jak, jak tylko jest możliwość. Raport dla Ciebie pięć dziewięć tutaj okrągłe, bardzo ładnie, głośno i wyraźnie. Jednocześnie zaznaczam, że ja tu nie mam w ogóle tła, zerowe tło w tej chwili u mnie, także bardzo fajnie, kulturalnie się tutaj pracuje. Proszę bardzo, Zbyszku, do Ciebie, do Ciebie S Q dziewięć, Maria Ewa Zosia, S P dziewięć, Adam Paweł Ewa przez Paweł.
S P dziewięć Adam Paweł Ewa przez Paweł, tu S Q dziewięć Maria Ewa Zośka. Fajnie Michał, wszystko doleciało. To jest tak pięć pięć no raport, tak no czytelność nawet taka piątka z minusem, wiesz, bo tutaj te trzaski burzowe troszeczkę mi przeszkadzają. No zaraz tu będę obserwował to.
Nie jestem pewien, czy tam byłem w tej kamienicy, ale czasami byłem tam parę razy w Tenczynku od Krakowa, przed Krakowem i płotkę bodajże nic tam lepszego. Rzucił te oście widelcem, wydłubał, wyrzucił i wszystko co pływało.
No cześć, cześć Michał, wiesz co, ale powiem Ci, idzie to kurczę na, na granicy szumów. Eee, wiesz co, w następnym przejściu Ci powiem jaki, jak, jak tutaj dochodzi do mnie, ale, ale na granicy to idzie. Eee, proszę, S P dziewięć A P przez Paweł, S P siedem.
S P siedem E S I, S P dziewięć Adam Paweł Ewa przez Paweł. No dla Ciebie mam piątkę, dziewiątkę, momentami to zanika tutaj w trzaskach burzowych, ale, ale tak to to idzie. Bardzo dziękuję za zawołanie. Proszę.
Słuchaj, słuchaj Michał, u mnie masz tutaj tak cztery siedem, idzie to w takich, yy, znaczy w takie no trzaski, może nie tyle trzaski, wiesz co, po prostu tak na, na granicy yy, szumów to idzie zrozumiale, czytelne w stu procentach, tak, ale
Ale mogłoby być lepiej, bywało lepiej, także, ale no najważniejsze, że, że się udało w ogóle yy, ciebie złapać, kurczę, mówię akurat. Yy, wiesz co, no, jak tam wcześniej rozmawiałeś z tym yy, na siedem sto sześćdziesiąt trzy, yy, no to powiem ci lepiej, tam jakoś ciebie odbierałem, jakieś warunki były, yy, były lepsze troszeczkę, ale, no, ale mówię, nie jest najgorzej.
Papa Echo Portable.
Alpha four, Golf Uniform, Yankee Oscar three, Delta Yankee Lima, Q S L.
Okay, thank you for Echo America four Gold Uniform, senor, for U A five seven five seven.
Roger, Roger, Manuel, uh, your report is five nine, five nine in North Bucharest, Romania, Q S L.
Okay, thank you very much for five nine. Uh, but the station.
Echo Alpha four Golf Uniform, this is Yankee Oscar three Bravo Echo Echo Q S L.
Okay, uh, Yankee Oscar three, Bravo Echo Echo, five nine for you.
Roger, five nine, sometimes five nine plus five for you in uh, Bucharest, Romania. Thank you very much, seventy-three and forty-four, my friend.
seventy-three.
Sierra Papa nine Alpha Papa Echo Q R P.
Oscar Kilo two Sierra Bravo Echo Q S L.
C Q twenty, C Q twenty, C Q twenty meter. Italy Tokyo nine, Whiskey Delta Lima calling C Q, C Q twenty meter.
Sierra Papa nine Alpha Papa Echo.
Okay, okay, Sierra Papa nine, Alpha Papa Echo, five nine plus Q S L.
Thank you very much. Uh, you have uh, five and uh, nine plus ten here in South Poland. South Poland, uh, my name is Michael. Michael, uh, Italy Tango nine, Whiskey Delta Lima, Sierra Papa nine, Alpha Papa Echo.
Okay, okay, Roger, Roger. Okay, very, very good signal for, from the Poland. Okay, my condition is Kenwood Tango Sierra six eight zero, one hundred watt, and antenna is dipole monoband uh, twenty meter homemade uh, for this moment. Uh, very basically condition for this moment, but I call uh, I call the X uh, with no problem. Okay, thank you very much, and back to you the microphone. Sierra Papa nine, Alpha Papa Echo, this is India Tango nine, Whiskey Delta Lima, over.
Hunting uh, Q R Z.
Alpha Papa Echo Q R P.
Uh, Papa Echo, come again.
Sierra Papa nine Alpha Papa Echo Q R P.
Sierra Papa nine Alpha Papa Echo Q R P station, uh, your five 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 seven Q S L.
Q S L, Q S L, you have uh, five and nine also in South Poland. Thank you very much.
Thank you very much. Please stand by for second operator, seventy-three.
Sierra Papa nine, uh, Alpha Papa Echo, Q R P station, Yankee Oscar three, Delta Yankee Lima, you are five nine.
Thank you very much. You have uh, five nine also, Dana. Thank
Maria Ewa, tu Stefan Paweł siedem, Wanda Maria.
Ewa, cotygodniowe testy łączności S P M P Z K. Tu Stefan Paweł siedem Wanda Maria Ewa, tu Stefan Paweł siedem Wanda Maria Ewa, cotygodniowe testy łączności S P M P Z K. Bardzo uprzejmie zapraszamy. Jest jeszcze jedno wolne miejsce na pudle.
Stefan Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa przez Paweł.
O, doleciało. Stefan Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa przez Paweł. Dzień dobry wieczór uprzejmy. Szału z raportem nie ma, ale jakieś pięć siedem, pięć osiem się znajdzie. Bardzo proszę.
No cześć, witam Cię Krzyśku, bardzo dziękuję za pięć siedem. Ja dzisiaj wyjątkowo w terenie, w terenie pracuję. pięć watów w tej chwili ode mnie wychodzi. Pozwoli, że podkręcę do dziesięciu watów, żeby tutaj poprawić trochę komfort pracy. Moje aktualne Q T H to okolice Szyndzielni w Beskidzie Śląskim. Beskid Śląski, Szyndzielnia, Bielsko-Biała, te rejony. No i się wybrałem tutaj na taką nockę radiową połączoną z biwakiem. Dla Ciebie piątka, dziewiątka z bardzo dużym plusem. Głośno i wyraźnie Cię tutaj odbieram. Praktycznie zerowe tło poza tą pikaczką naszą kochaną. Także idzie to pięknie, elegancko. Proszę bardzo, S P siedem, Wanda Maria Ewa, tu Stanisław Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa przez Paweł.
No i doleciało wszystko. Jak podkręciłeś tam do sześciu watów, to rzeczywiście zrobił się niemalże prawie komfort. A ile było na początku?
Na początku piątka była, teraz dziesięć. Była piątka, teraz dziesięć.
A, dziesięć. No to, to całkiem kulturalnie to idzie, także brawo ty. Lista rejestracyjna Sieradza. Dzień dobry wieczór uprzejmie, bardzo proszę, pięć dziewięć.
No, witam cię serdecznie, Krzysztofie. No, u mnie też pięć dziewięć z plusami idzie, także bardzo pięknie. Nic się nie zmieniło, terenowo jak najbardziej jest możliwe, nawet tydzień temu było testowane, także, także wszystko idzie, śmiga jak, jak należy.
Pięknie, Marcin.
E, proszę, mikrofon do ciebie. A, jeszcze tu powiem, nie wiem, czy Michał e, S P dziewięć A P, e, czy tutaj jeszcze słucha, czy nie, no u mnie też ładnie, e, pięć dziewięć mi tutaj ładnie wychodził. Także e, proszę, Krzysztof, mikrofon do ciebie, S P siedem W M E, S P siedem S I.
Jestem, dzięki.
No teraz przekroczyłeś pięć dziewięć plus dziesięć, ale jeżeli Anna, a Paweł, Ewa jeszcze jest, to może się odezwie i potwierdzi.
Potwierdzam, potwierdzam, również piątka, dziewiątka z bardzo dużym plusem dla Marcina, S P siedem, Ewa, Stefan Irena, tu S P dziewięć, Adam Paweł Ewa przez Paweł.
No i fajnie, i się udało, także, także super, no, także Krzysztofie, pięknie tutaj idziesz. E, Michał też ładnie, lepiej, lepiej niż na czterdziestu metrach, żeśmy tam wcześniej testowali, to tam było gorzej, tutaj jest lepiej. No, także, także nie, nie zajmuję kanału. Proszę, mikrofon do ciebie, Krzysztofie, S P siedem W M E, S P siedem S I.
Czyli siedemdziesiąt trzy, niech moc będzie z tobą, do usłyszenia za
Stefan Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa przez Paweł.
E, Stefan Paweł dziewięć poproszę.
Stefan Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa.
Stefan Paweł dziewięć, Paweł, Adam Paweł Ewa, tak?
Tak, zgadza się.
Stefan Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa.
Tak, tak, Stefan Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa.
Okej, Stefan Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa. Piątka, dziewiątka, y, literka N jak Natalia i pięć punktów do konkursu limanowskiego, ok?
Okej, pięć dziewięć dla Ciebie, pozdrawiam, dzięki.
Pozdrawiam, do usłyszenia. S P dziewięć Stefan, Violetta Barbara, konkurs limanowski.
S P dziewięć stacja jeszcze raz poproszę.
Tak, jestem, jestem. Stanisław Paweł dziewięć, Adam Paweł Ewa Q R P.
Okej, no rzeczywiście coś tam z boku działa, eee, więc e, no troszeczkę trzeba tu porządek zrobić. S P dziewięć A P przez Q R P, tu S P siedem Maria Barbara.
No, witam Cię kolego, tutaj rzeczywiście ta stacja z boku to chyba Włosi e, nadają. Dla Ciebie raport pięć dziewięć z dużym plusem, także e, przebijasz się elegancko prze, przez nich. Proszę bardzo, S P siedem Maria Barbara, S P dziewięć Adam Paweł Ewa przez, pa, przez Paweł przez Q R P.
Roger, Roger, no nie ma problemu, odbieram cię z raportem na pewno powyżej pięć dziewięć, e, mimo że Q R P. E, moje imię Marcin, nadaję z e, miasta Łęczyca, to jest e, miejscowość niedaleko Łę-, Łodzi, e, środek Polski.
Oh. Siemanko. Witam po ciepłej, przyjemnej nocy. Dla waszej informacji, Swagman jako podpinka pod hamak zrobił doskonale swoją robotę.
W połączeniu z letnim śpiworem przy takiej temperaturze około piętnastu stopni było aż nadto ciepło. Były momenty, że, że było trochę za gorąco, ale tak generalnie było bardzo przyjemnie. Także polecam. A póki co to ja chyba w ramach rozgrzewki pozwijam Endfeda. Godzina piąta trzynaście. No nie chcę się wychodzić. Jest tak przyjemnie. No, ale trzeba coś zacząć działać. Jak tam obozowisko, zaraz wam pokażę.
Ty się tam, Michał, sypiesz. To nie wiem, ja idę za tobą prosto. Dobra, czysto było.
Mobile, mobile, powie mi, który jak mnie słychać.
Słychać, słychać.
To ma być, że coś jaka tam na
Muszę się gdzieś za chwilę usunąć, bo to wyjeżdża, wiesz, gdzieś. Może się zmieszczę z tym. Do przodu, wiesz?